Cała ta drama, łzy i oskarżenia o niesprawiedliwość miały jeden, ukryty powód. Agnieszka Kaczorowska i Marcin Rogacewicz odpadli z Tańca z Gwiazdami przez 1%. Tak, jeden jedyny procent głosów widzów zdecydował o ich losie. Według informatora Pudełka, różnica między nimi a kolejną parą wyniosła 1% z małym hakiem. To oznacza, że o ich marzeniach zadecydowały dosłownie setki SMS-ów. Tydzień wcześniej mieli komplet punktów i byli faworytami. Wystarczył jeden wieczór, by wszystko runęło. Ale najciekawsze jest to, dlaczego widzowie się odwrócili. Jak ujawnia źródło z produkcji, wielu miało przesyt romantycznych historii Kaczorowskiej i Rogacewicza. Zamiast tanecznej rywalizacji widzieli serial o miłości. I w pewnym momencie po prostu mieli dość. To bolesna lekcja dla wszystkich uczestników show. W Tańcu z Gwiazdami o losie faworytów decyduje nie tylko taniec. Decyduje emocja, nastroje, a czasem jeden, maleńki procent.